Moi drodzy, z ostatniego filmiku z Monastyraków byłam troszeczkę niezadowolona, dlatego że nie sfilmowałam najfajniejszej ulicy w Atenach, na której są najfajniejsze kafejki i restauracyjki. Więc kiedy przyszłam do domu taka niezadowolona, Kostas mówi do mnie: wiesz co, no to zmontuj to, co masz, a my w sobotę pójdziemy sobie tam na jakieś piwko, no to sobie ten materiał dograsz. Ale żeby jechać na Monastyraki samochodem, no to musimy jechać na thisio i z thisio takim właśnie fajnym sobie spacerkiem przejść na Monastyraki. Więc moi drodzy, teraz mówię do Was z thisio i dlatego pokażemy Wam razem tą dzielnicę thisio. Za mną jest na przykład Narodowe Obserwatorium Astrologiczne w thisio. Niestety w tej chwili jest zamknięte, ale jak najbardziej polecam, dlatego że jest tutaj przepiękny widok, który Wam zaraz pokażę. Zostańcie ze mną. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z dzielnicy thisio. Jak widzicie, bardzo dużo ludzi jest tutaj. Ja tu jestem z Konstantynosem, który zaraz się z Wami również przywita.
Cześć, Polacy.
<laughs> Przywitał się bardzo ładnie. A teraz pójdziemy sobie tą ulicą do końca i dojdziemy do Monastyraków. Tutaj będzie bardzo dużo przepięknych kafejek i będzie dużo stoisk z rękodziełem artystycznym, który Wam również pokażemy.
Ξέρω, ξέρω. Απάνω να το δείξω λίγο.
Proszę zobaczcie sobie stare zdjęcia, biżuteria, taka w takim greckim stylu, stare książki. Wszystko to bardzo ładnie wygląda i nadaje tej dzielnicy takiego artystycznego stylu, bym powiedziała. Bardzo lubię tędy chodzić. A przyznam wam się szczerze, że dawno nie byłam. Bardzo się cieszę, że dzisiaj się tutaj znaleźliśmy.
Όλα είναι ασημένια, όλα είναι τώρα.
Moi drodzy widzowie, w końcu żeśmy zrezygnowali z kawiarenki na Monastyrakach, dlatego że tam było bardzo dużo ludzi, był naprawdę chaos i w takim środowisku się naprawdę niezbyt fajnie wypoczywa, a my przede wszystkim chcieliśmy sobie wypocząć. Więc wróciliśmy się z powrotem do Thisio i teraz właśnie sobie siedzimy w takiej bardzo uroczej kawiarence, na wolnym powietrzu oczywiście. Zaraz pokażę Wam widok, bo w tej chwili chyba odbija się słońce i nie widać niestety. I po prostu sobie odpoczywamy. Także widzicie, widoki mamy bardzo ładne. Na Akropol, na Lukavitos. Z tej strony ludzi też jest dosyć sporo, ale no nie jest tak strasznie, jak było na Monastyrakach. W ostatnim vlogu z Kostasem, kiedy rozmawialiśmy, co myślą Grecy o Polakach, potem zapytałam się Kostasa, mówię, dlaczego nie chciałeś mówić po polsku? On mi odpowiedział, no bo byście się ze mnie śmiali. Ja powiedziałam, no nikt by się z ciebie nie śmiał, no co ty? On do mnie mówi, tak, tak, ty byś była pierwsza. No nie, nie byłabym wcale pierwsza. W każdym razie Kostas dzisiaj nie jest za bardzo rozmowny, ale na zdrowie na maspi. Na maspi na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie, moi drodzy. No i właśnie tym pięknym akcentem będę się z wami żegnać. Buziaki saten. Pa, pa!